Halo, halo, no dzień dobry moi kochani, witam was serdecznie w kolejnym vlogu na moim kanale. Ja ostatnio znowu się nie odzywałem, ale ci, co mnie obserwują na Instagramie i tutaj relacje na YouTubie, wiedzą, że od ponad tygodnia zmagam się z przeziębieniem i naprawdę dzisiaj nafaszerowałem się lekami, wcisnąłem sobie do nosa wszystkie specyfiki po to, aby tego vloga dla was nagrać. Bardzo już się za wami stęskniłem i chciałem wam pokazać to cudowne miejsce, ponieważ naprawdę ten hotel jest wyjątkowy. Ja w tak ładnym, w tak designerskim miejscu muszę przyznać, że chyba jeszcze nigdy nie byłem, chociaż ja bardzo często tak mówię, ale mnie, o Jezu, aż jak zwykle bym wybił sobie wszystkie zęby. Ja ekscytuję się każdym miejscem, ekscytuję się każdą podróżą. Dla mnie każdy wyjazd jest wyjątkowy i naprawdę bardzo ważny. Cieszę się, że mam taką możliwość, że mogę sobie pozwolić być w takim miejscu, a tym bardziej jeszcze, że tym razem jesteśmy tutaj z moimi rodzicami. To jest dla mnie najważniejsze, żebyśmy byli wszyscy razem i żebyśmy mogli spędzać ten czas razem. Także nie przedłużając, serdecznie zapraszam Was do spędzenia tego dnia z nami, tego wyjazdu z nami, ponieważ mam nadzieję, że przygotuję dla Was naprawdę ciekawy materiał, jak zawsze nieskromnie powiem. Także zobaczcie, jaką mamy piękną tutaj przyrodę.
You and me stuck on the ocean now. Nothing but waves and they're spilling in. I wanna dry up, but you just keep on going, don't you? I don't even know how we got here. All my reasoning have disappeared. I wanna bury the hatchet and find the way back to our home, our home, our home. We don't have to drift inside this dome. I will not let us fade away. It's not a price I wanna pay, and it's not too late.
Właśnie oglądam wstęp, który Patryk dla was nagrał i e, zorientowałem się właśnie, że w sumie nie powiedziałeś, gdzie jesteśmy. I teraz, teraz już chyba nie powiesz.
I teraz chyba też nie powiem.
<laughs> Co masz w ręku?
Powiedz mi, czy ja nie jestem poszkodowany przez los i przez życie. Oczywiście mówię to z przymrużeniem oka, ale podczas tego mojego stanu, tej mojej choroby zapomniałem większości rzeczy na ten wyjazd, ponieważ naprawdę bardzo źle się czułem pakując się.
Mam obtarte nogi, mam za duże klapki.
Tak. A, aż cię zaprezentuję, bo to jest widok po prostu...
Nie, mam wypchane kieszenie chusteczkami, papierem toaletowym, ponieważ żeby nagrać dwie minuty tego vloga, wszystkie krople, muszę wydmuchać sobie nos, zażywam dosłownie wszystkiego, aby ten vlog powstał. Bardzo mi zależy, aby już wam to miejsce pokazać.
Czekajmy, przepuśćmy, przepuśćmy tu państwa.
Bardzo mi zależy, aby w końcu pokazać wam to miejsce i w końcu powiedzieć, bo ja jak zwykle zapominam. Jesteśmy w Maroko, jesteśmy piętnaście kilometrów pod Agadirem, w bardzo takiej dzikiej, wiejskiej miejscowości. Nawet wszyscy, którzy tutaj przyjeżdżają, Przemysław, musimy stąd iść. Zaraz dokończymy, ponieważ jakiś tłum ludzi się tutaj zebrał. Chciałbym powiedzieć, że pogoda nam dopisuje, bo taka jest prawda, jest trzydzieści pięć stopni, ale mamy tutaj bardzo dziwny i specyficzny klimat, prawda?
Wow. W sensie, wydaje mi się, że to może być spowodowane tym, jak nam tłumaczyła pani rezydentka, że trafiliśmy na anomalia pogodowe, e, gdzie po prostu jest, jest
Przepraszam za przekleństwo, ale wszędzie, gdzie my się pojawiamy, tam dzieją się jakieś niestworzone rzeczy i nawet naprawdę rezydentka, która odwoziła nas tutaj do hotelu, sama to przyznała.
są anomalia pogodowe. Tak, dokładnie. I chodzi o to, że po prostu dni są bardzo gorące, wieczory są dosyć chłodne i po prostu przez to jest, jest, jest różnica tem, tem, tempera-, temperatur taka między dniem i nocą, że po prostu um, woda w basenie jest teraz rano było cieplejsza dużo niż woda, e, niż e, temperatura powietrza i ta woda z basenu parowała i
Wiesz, no jest trzydzieści pięć stopni, to jest naprawdę upał. Ale zobacz, co się nad oceanem dzieje. Oceanu chciałbym wam zrobić piękne przebitki z tego miejsca, ale słuchajcie, ciężko będzie na dzień dzisiejszy.
nie, nie, nie widać oceanu.
Nie widać oceanu, ponieważ ocean tak paruje, że unosi się na nim mgła. Oczywiście zaraz wam to nagramy i pokażemy, ponieważ jest to dosyć no, niespotykany jak dla nas widok.
Ale jak, jak, jakie fale tam się pojawiają spoza mgły.
Niesamowicie to wygląda, także... Przemysław, ty też jesteś chory, prawda? Jeszcze o tym nie wspomnieliśmy.
Tak, dokładnie. I co jest najśmieszniejsze, to ty mnie zaraziłeś, więc...
No a mnie zaraziła moja mama i tak poszło po całej naszej rodzinie.
I tak, i, oczywi- i, i oczywiście tak, mama na, na wyjazd jest zdrowa, my za to zakatarzeni.
Ale mama jest zdrowa.
Modliliśmy się tylko, żeby gdzieś tam nie badali jakichś, nie robili takich gruntownych badań na lotnisku.
No ale na lotnisku był moment niesamowitego stresu, ale oni szczytywali naszą twarz po prostu kamerami, a myśleliśmy, że to są takie, wiecie, termometry zaawansowane.
Stresowaliśmy się. Termometry. Mimo, że no nie jesteśmy chorzy, po prostu jesteśmy przeziem- przeziębieni, więc ja mam po prostu, mówię, mówię przez nos, mówię,
No tak, ale robiliśmy przed wylotem te testy antygenowe, więc absolutnie to nie jest to, o czym wszyscy myślą i co mi zarzucają, że w takim stanie podróżujemy. My przebadaliśmy się przed wylotem, żeby wiedzieć, że nie cofną nas z lotniska, ponieważ no nikt by tego...
ale stres był, mimo wszystko, stres, stres był.
No czyli zawsze, i wiesz, to może się po kilku godzinach wszystko zmienić. No ale nic, koniec tego gadania, idziemy pokazać wam ten przepiękny ocean.
Przemysław, gdzie mnie zabierasz?
Ciebie nigdzie, bo my już tu byliśmy. Chciałem po prostu twoim widzom pokazać, jak wygląda Ocean Atlantycki, którego nie widać.
No, nie widać go zaraz.
Thank you.
Thank you. Zobaczcie, kochani, jaki mamy cudowny <laughs> widok z naszego hotelu.
Ale, ale widać już, nasi koledzy z wielbłądami są, już czekają.
O nie, Przemysław tylko absolutnie nie łap z nimi kontaktu wzrokowego. My wczoraj i przedwczoraj tak naprawdę, jak tutaj spacerowaliśmy.
Dzień dobry. Cześć, dzień dobry.
Oho, o Jezu.
Dobry dzień. Dobry dzień.
Dobry dzień, aż czekajcie chwilę, na coś nadepnąłem. Nie łap absolutnie z nikim kontaktu wzrokowego, ponieważ oni nie dają nam spokoju.
Ale ta, i tak to jest nic. Ja pamiętam, jak byliśmy w um, Kenii, kiedy to było, trzy lata temu gdzieś. I um, tak się cieszyłem, że mogę sobie porozmawiać z ludźmi, że po prostu miałem tylu znajomych, tubylców, że po
Że już teraz nigdy tego błędu chyba nie popełnisz.
tak, że teraz po prostu udaję, że nie mówię w żadnym języku, żeby po prostu mnie nie zaczepiali, bo nawet jak chcieliśmy wyjść na spacer na plażę, to atakowały nas, w sensie mnie, takie grupy po prostu e, lokalesów, lokalsów.
Ciebie atakowali, bo ja nie jestem taki głupi. Ja od razu wiedziałem, że nie można z nimi o niczym dyskutować. Ja po prostu sobie spacerowałem plażą najpiękniejszą, która w ogóle była w Kenii. I chodziłem sobie, spacerowałem, a Przemysław razem z grupką dziesięciu albo i piętnastu osób, no nie mógł odetchnąć nawet przez chwilę.
No nie, nie. Chodzili po prostu za mną. Rozmawialiśmy o wszystkim, po prostu kompletnie o wszystkim, a chcieli...
Dobrze, kończymy ten temat.
Za...
Przemysław, pokaż ten cudowny ocean. To wygląda gorzej niż w Polsce. Wczoraj była przepiękna pogoda, zdecydowanie bardziej było, no, widać uroki tego miejsca.
Ale wielbłądy są.
No ale te wielbłądy nawet wyglądają na takie brudne, jakieś e, zakurzone.
Nie, no nie brudne.
No wyglądają tak, zobaczcie kochani. Czy one nie wyglądają na brudne?
No, we lost our purpose, chasing all that surplus. You were all that I need. I feel that we can break free. We can still go back there to a place with no cares. We can turn this ship around. We can turn this ship around all the way back home. Chasing all that, chasing all that, chasing all that, all the way back home. Chasing all that.
Chciałem zabrać was w piękne miejsce, pokazać wam cudowne widoki. No nie powiem, że wyszło jak zawsze, ponieważ mamy jeszcze przed sobą naprawdę sporo dni tutaj. Tak wygląda Ocean Atlantycki, kiedy Patryk Strzała przyjeżdża do Maroka.
Mój komentarz myślę, że w tym momencie jest absolutnie zbędny. Powiem wam jeszcze tylko tyle, że ocean jest niesamowicie zimny. Przemysław, jak tam w Juracie się czujesz?
Uwaga, bo właśnie bym sobie złamał nogę.
Ale miałeś super kadr. Tam taka para, która uczyła się przed chwilą surfowania. Chyba ten chłopak uczył tę dziewczynę surfingu. Naprawdę na twoim tle wyglądali pięknie.
Super.
Przemysław, same komplementy dzisiaj zyskujesz.
Ja nie wiem, co się z tobą stało. Chyba tak po prostu to przeziębienie na ciebie działa, że stałeś się milszym człowiekiem.
Boże, to wygląda, jakbyśmy byli gdzieś w górach i po prostu byłaby taka mgła i w tle śnieg. Ja to tak przynajmniej widzę w moich okularach.
Ale zobacz, nawet do hotelu mamy nie wiem ile. Ze sto metrów i hotelu nawet za bardzo nie widać.
No zobaczcie, kochani, takie mamy cudowne tutaj miejsce, w którym się zatrzymaliśmy. Jezu, cyrk po prostu jeden wielki, ale naprawdę pociesza nas to, że jest po prostu tutaj bardzo, ale to bardzo gorąco.
Zobaczcie, pierwsze morsowanie w tym roku. Jezus.
Nie chcę sobie, wiesz, spodenek zamoczyć, bo mam tutaj chusteczki do nosa.
A, no tak, przyda- przydadzą ci się jeszcze podczas tego wyjazdu.
Nie, ale to wcale nie jest tak głęboko.
<laughs> Zobaczcie, wygląda jak jakaś żaba, która skacze sobie po wodzie, tam po liściach. Nie, ale faktycznie trzeba uważać, bo sporo jest na plaży kamieni, więc łatwo sobie zrobić coś z nogą. Po prostu muszę patrzeć chwilę.
Chasing all that we don't have, chasing all that we do not have, we do not. Yesterday we could be ourselves, didn't have much, but nevertheless, we were true to each other. But
Chyba trochę za duże te klapeczki, co?
No pazurki mi wystają na zewnątrz, ale nie pokazuj tego, bo to jest koszmar. Nie, wiesz co, ja lepiej je zdejmę.
Naprawdę wyglądasz, jakbyś potrzebował pierwszej pomocy.
No wiesz, jak nie było tutaj mojego rozmiaru i mam jakieś klapki, które były jedyne dostępne. Przemysław poszedł po znieczulenie. Przemysław, co tam dobrego bierzesz?
Jakby co?
Aj, okej.
Nektar.
Napój bogów się leje, ale czemu w takich nieładnych szklankach?
No bo jesteśmy na basenie, więc tutaj tylko plastik.
A, okej.
Cool. Thank you very much.
Ale powiem ci, że ostatnio jakoś odzwyczaiłem się od e, prosecco, od szampana. Nie wiem, co się ze mną dzieje, ale
No, poza tym, że ostatnio był a, taki detoks alkoholowy.
tak, dwudniowy chyba.
No, u mnie był trochę dłuższy. E, no, to nie piliśmy w sumie tak dawno Prosecco. Nie da...
No nie, na Malediwach co my piliśmy?
E, piliśmy Long Island Iced Tea.
Boże, tutaj nikt nóg nie podnosi. Słyszysz ten... to szuranie?
Tak.
Wyprowadza mnie to z równowagi, ale tu wszyscy.
Tak, a, tak, albo tutaj chodzą ludzie, którzy robią tak klapkami, że po prostu człapią.
No wczoraj przecież nie dało rady wysiedzieć tutaj przy stolikach przy barze.
Tak, mieliśmy takiego jednego towarzysza, który chyba siedział w ogóle na drugim końcu basenu, ale
Ale i on chodził w tą i z powrotem, w tą i z powrotem.
człowiek biegunka. <laughs> Tak zwany.
Ta, no chyba tak. A, a teraz dzisiaj wszyscy szurają.
Tak, dzisiaj wszyscy szurają i właśnie <laughs> próbowaliśmy coś nagrać i trafiliśmy na panią, która chyba ma alergię na...
Na alkohol.
Nie wiem, na co ma alergię, ale po prostu kicha z taką częstotliwością, <laughs> że po prostu nic się nagrać nie dało. No co, po pokonaniu chyba tych trzech stopni to pora się nawodnić, bo
No w tych e, za dużych o trzy rozmiary klapkach na pewno.
to zdrówko w takim razie.
Zdrówko. Za cudowny wyjazd. Korzystając z okazji, że woda przestaje delikatnie parować i ta mgła troszeczkę opada, zobaczcie, nie wiem, czy tutaj to widać, bo mam też bardzo ciemne okulary przeciwsłoneczne, czy widać, jak tutaj jest ładnie. Postaram się wam w najbliższych dniach nagrać i pokazać o normalnej pogodzie, jak tutaj jest. Pokażemy też wam na pewno wnętrza, ale jest... Przemysław, a co ty tutaj za modły odstawiasz? Jezu, to wygląda, jakbyś, nie wiem, chciał się rzucić zaraz.
Wiesz co? Akurat e, tak mi jest wygodnie po prostu.
To, to, to naprawdę nie wygląda na wygodną pozycję.
Próbowałem to zrobić inaczej, ale bardzo mnie uwierało w ręce i tak jak rozprostowałem to.
Poproszę, e, mój kieliszek chciałbym rzec, ale tą plastikową szklankę. Jeszcze raz za zdrowie.
Zdróweczko.
Tam, kochani, na rogu znajduje się nasz pokój. Bardzo fajne, prawda? Zresztą.
Tak.
Oczywiście wygasł mi telefon i teraz jest napisane niski poziom baterii, poziom naładowania wynosi dwadzieścia procent. Nie mam zielonego pojęcia, czy się to nagra, ale Przemysław wszystko, a ja dzisiaj powiedz, że wszystko, przyznaj, że wszystko staje na przeszkodzie, aby ten vlog powstał.
Oby, oby się nagrało, bo Przemysław nie lubi powtórek. Nie, nie. To wcale tak jakby się ani los nie sprzeciwił przeciwko tobie, ani natura się nie, nie sprzeciwiła przeciwko tobie.
Jak powiedziałem to kilka lat temu,
Po prostu, no, po prostu są takie dni, gdzie po prostu nie wychodzi nic.
kilka lat temu na kilka lat temu podczas wywiadu powiedziałem, że trzynastka, ponieważ byłem zacho...
Ponieważ byłem zapytany,
Co jest śmieszne, to są ci sami ludzie, którzy nam przeszkodzili wcześniej.
myślę, że tego nie było słychać. Kiedyś podczas wywiadu, ja już kontynuuję swoją myśl, ponieważ nie nagram tego nigdy. Kiedyś podczas wywiadu takiego na trzynastolecie chyba Paprocki i Brzozowski zostałem zapytany o to, czy trzynastka to jest moja szczęśliwa liczba. Kiedyś powiedziałem, że tak, właśnie podczas tego wywiadu. Ja nie wiem, pod wpływem jakich środków byłem, ale to jest absolutnie nieprawda.
Ale ja pamiętam, też mi od samego początku powtarzałeś, że trzynastka to jest twoja szczęśliwa liczba, że zawsze masz szczęście i tak dalej. Kochani, w życiu nie spotkałem bardziej pechowej osoby niż Patryk i nawet ja, gdzie ja jestem po prostu w czepku rodzony, nie jestem czasami w stanie udźwignąć tego szczęścia po prostu.
Które z każdej strony nas atakuje, prawda?
Tak, no ty jesteś po prostu najbardziej pechową osobą świata. Jak ma się coś zepsuć, to się zepsuje właśnie u Patryka. Jak ma się, nie wiem, ma coś nie działać, to nie działa u Patryka. Jak, nie wiem, jest losowanie, stałoby sto osób i trzeba by było wybrać jedną, która, nie wiem, której coś będą musieli zrobić, jakieś badania, będzie miała pecha, albo nie wiem, nasra na nią gołąb, to będziesz ty.
Będzie miała pecha? Ja jestem ciekawy, czy to się nagrywa, bo pewnie też się to nie nagra.
But now we don't even bother. I remember you being hopeful, but the tall waves have worn us down, and slowly we are drowning. That's why you need to come with me, with me, with me. Turn around one eighty degrees and cross the sea. I will not let us fade away. It's not a price I wanna pay, and it's not too late. I know we lost our purpose, chasing all that surplus. You were all that I need. I feel that we can break free. We can still go back there to a place with no cares. We can turn this ship around. We can turn this ship around all the way back home.
Kochani, pogoda nam się poprawiła i wyszło słońce. Tak ma być już teraz do końca wyjazdu. Mam nadzieję, że no, prognozy się sprawdzą, chociaż dzisiaj też miało być cały dzień przepięknie. Ja was z góry chciałbym przeprosić za moje samopoczucie i za to, że ten vlog jest taki, no, mógłby być lepszy, mógłby być z większą dawką energii, ale mam nadzieję, że chociaż przebitki no, wynagrodzą wam tą moją taką niedyspozycję, nazwijmy to tak. Idziemy teraz nad ocean, troszeczkę lepiej już to teraz wygląda, więc chcę wam pokazać, jak to wygląda o prawie zachodzie słońca, także zapraszam Was serdecznie na spacer ze mną i myślę, że tymi przebitkami z zachodu słońca powoli będziemy się żegnać. To będzie taki króciutki vlog wprowadzający do tego wyjazdu. No nie jest taki, jakbym sobie wymarzył, za co naprawdę Was przepraszam, ale nie chciałem czekać dłużej, ponieważ nie wiem, kiedy no poczuję się na tyle dobrze, aby ten vlog mnie zadawalał, także będzie taki, jaki jest, na tyle, ile mam siłę. No i co, zapraszam Was do tych pięknych przebitek, a ja Wam dziękuję, że byliście ze mną i życzę Wam miłego oglądania.
You and me stuck on the ocean now, nothing but waves and they're spilling in. I wanna dry up, but you just keep on going, don't you? I don't even know how we got here. All my reasoning have disappeared. I wanna bury the hatchet and find the way back to our home, our home, our home. We don't have to drift inside this dome. I will not let us fade away. It's not a price I wanna pay, and it's not too late. I know we lost our purpose, chasing all that surplus. You were all that I need.
Wziąłem leki, porozmawiałem troszeczkę z Wami i od razu lepiej się poczułem i uśmiech wrócił na moją twarz. Naprawdę wiem, że to ktoś pomyśli, że to efekt placebo i tak dalej, ale naprawdę ja, jak sobie z Wami porozmawiam, jak Wam się wyżalę, od razu robi mi się lepiej. Także jeszcze raz bardzo Wam dziękuję za to, że po prostu ze mną tutaj jesteście i że mogę sobie z Wami porozmawiać.
That we can break free, we can still go back there to a place with no cares. We can turn this ship around, we can turn this ship around, all the way back home. Chasing all that, chasing all that, chasing all that, all the way back home. Chasing all that, chasing all that, chasing all that.